Cześć, witam Cię na kanale Synchron Tarot. Zapraszam osoby spod znaku Wodnika na szybki przegląd energii w połowie tranzytu Słońca przez znak Panny w 2024 roku. Czytanie będzie krótkie, czterokartowe. Sprawdzimy Waszą energię, sprawdzimy, co nią do siebie przyciągacie i co z tego wyniknie. Za chwilę jeszcze raz potasuję karty i będę wybierać, będę je również tak przetasowywać. Jak zawsze poproszę Was o takie małe zrelaksowanie się, wzięcie głębokiego oddechu i wyrażenie w myślach szczerej intencji, z którą przychodzicie na to czytanie. Tak więc zapraszam Was, drogie wodniki. Wasza energia teraz. Energia głupca. Co nią do siebie przyciągacie? Szóstkę buław. Co z tego wyniknie? Energia cesarza. Ale macie karty. Energia głupca. Czyżbyście otwierali nowy etap w waszym życiu, drogie wodniki? I to taki etap, który faktycznie może przynieść wam sukces. Zacznijmy od tego głupca. Jak wiecie, głupiec to jest coś nowego. To jest chęć nowego otwarcia, nowego początku. To jest karta zero. Zero, czyli ta energia może iść w różnym kierunku. Zobaczcie, on ma buławę w ręce.
On czy ona, ciężko powiedzieć. W każdym <laughs> razie ten głupiec, który wychodzi tutaj przez ten portal, ma buławę w ręce. Ta buława jest czarna, tak jakby była jeszcze nieaktywna. I wychodzi ten głupiec do nowego świata przez portal z tego poprzedniego i jest chęć zaczęcia czegoś od początku. I to jest wasza energia, tak jakbyście czuli faktycznie, że ten Pluton, który teraz odpoczywa, powiedzmy sobie, w Koziorożcu, dobrze mówię? Pluton w Koziorożcu, tak, dobrze mówię. 2 września Pluton wrócił do Koziorożca. Tak, wy jesteście gotowi na ten nowy początek, który może wam przynieść energię szóstki buław, energię lidera, energię zwycięstwa, energię sukcesu. Czy wy jesteście gotowi na ten początek? To jest istotne pytanie, bo często myślimy o tym, ja już nie chcę robić czegoś tam, już jestem tym zmęczony, ale ciągle to robimy, ale ciągle do tego wracamy, bo boimy się tego nowego początku. Natomiast energia głupca, ona mówi o tym, że owszem, to jest ryzykowne, owszem, to jest skok na głęboką wodę, to jest tak, jakbyście znaleźli się w nowym, totalnie świecie. Nie wiem, czy gracie w gry komputerowe. Ja kiedyś grywałam, tak więc zawsze mi się energia głupca kojarzy z przejścia z jednego świata do drugiego, który zupełnie jest inny od tego poprzedniego. Mamy jakiś bagaż doświadczeń ze sobą, mamy jakieś punkty, mamy jakieś nowe życie, tak, nam podarowane, czy jakąś manę <laughs> czarodziejską. W każdym razie to, tak mi się zawsze właśnie kojarzy karta głupca, że to jest coś nowego i my nie wiemy, co nas czeka na tej drodze. Dlatego się boimy, dlatego boimy się skoku na tę głęboką wodę. A gdyby to potraktować jako przygodę, bo zawsze na początku czegoś my się boimy, dlatego że tego nie znamy. Człowiek się boi tego, czego nie zna. I ta karta głupca zapowiada ten nowy początek, ale musi to jakoś współgrać z tobą. Może to się nawet komuś nie podobać, że ty zajmiesz się czymś nowym, że że pokażesz jakiś nowy aspekt samego siebie, których się ludzie po tobie nie spodziewali nawet. Jesteś gotowy na to, natomiast nie wiesz, jak to będzie. I tak jak powiedziałam, to ta energia nowości może iść w każdym kierunku, ale masz szansę na zdobycie tego, czego pragniesz. Czy to będzie energia materialna, czy to będzie po prostu energia sukcesu innego, aniżeli materialny. Czekają cię zaszczyty, <laughs> że się tak wyrażę. Możesz również przybrać pozycję lidera, rolę lidera w czymś. Taką wojowniczą. Pociągnąć ludzi za sobą, służyć jako przykład dla innych. I to cię będzie nakręcać. To będzie powodować, że będziesz czuł się dobrze. Szóstka buław to jest Jowisz we lwie, ogień. A chcesz pokazać swoje wnętrze, ale również chcesz, żeby to nie było, wiesz, tylko dla zaspokojenia swojego ego. Ty chcesz pokazać, jaki ty jesteś naprawdę. I tak jak powiedziałam, ta energia dotyczy momentu teraz, ale może on być dla ciebie wyjątkowo znaczący w tym roku. Może to jest właśnie coś, co mówi, przygotuj się do tego Plutona, który będzie u ciebie. Dlaczego mówię tyle o Plutonie w swoich filmach? Dlatego, że ja niedawno miałam Plutona u siebie i przejechał się po mnie równo, że się tak wyrażę. Na jeden raz nie byłam przygotowana, bo to było związane z jedną planetą w moim kosmogramie, na drugi raz byłam już bardziej przygotowana. Ale ty masz szansę naprawdę, naprawdę zyskać dzięki tej energii głupca, którą w sobie nosisz. I nauczyć się zarządzać swoim własnym cesarstwem, nauczyć się stawiać granice. Może właśnie stawiać granice własnemu strachowi, własnej niepewności. Cesarz to jest bardzo pewna energia. Tutaj nie ma Nie ma miejsca na jakąś właśnie niepewność. Tutaj jest tak albo nie. Tutaj jest robię według zasad, a jak nie robisz według zasad, to ponosisz konsekwencje. Energia cesarza to jest również karta, która zapowiada sukces. Czyli jeżeli coś sobie w tym głupcu wymyślisz, albo on sam naturalnie do ciebie przyjdzie, to ty naprawdę tutaj możesz przybrać pozycję potężnego lidera. Możesz, nie wiem, jeżeli mówimy o twojej pracy, możesz awansować, możesz dostać jakieś wysokie stanowisko, jakiś awans, który naprawdę będzie widoczny dla innych też. Ale wiesz, tam co sobie inni myślą, to już nie będziemy o tym mówić, a chociaż mogą się dziwić. Skorzystaj z tej energii, drogi wodniku, bardzo cię proszę, bo czuję, że jesteś trochę sponiewierany już przez los od jakiegoś czasu. Tutaj masz szansę się wybić, masz szansę na coś nowego, masz szansę na coś nowego i wiesz, i to jest z takim impetem do ciebie przychodzi ten sukces. Bo szóstka buław to owszem, są wyrzeczenia po drodze, nauka, testy i tak dalej, ale wychodzisz z tego obronną ręką i stajesz się prawdziwym panem własnego życia, prawdziwym panem własnego cesarstwa. I czujesz, że to cesarstwo ma dobre fundamenty, że jesteś stabilny i dalej możesz budować na tym właśnie. Dalej możesz opierać dalsze budowanie tego, co chcesz zbudować dla siebie i dla innych w swoim życiu. Ok, wybierzmy jeszcze kartę Radę. <clears throat> As denarów. No po prostu lepiej być nie może. Ten głupiec, który zapowiada nowość, może przynieść ci dużo dobrej materii. As denarów to jest dar od losu. Skorzystaj z tego, proszę. Jeżeli pojawi się gdzieś jakaś możliwość powiększenia swoich zasobów, czy to będą pieniądze, czy coś innego, Naprawdę dobrze byłoby z tego skorzystać, gdyż asy to energia ulotna, ona się pojawia i znika. Więc tu może los ci chcieć dopomóc, żeby w budowie tego swojego cesarstwa poprzez podarowanie ci czegoś nowego, gdzie i w oparciu o to bezpieczeństwo, w oparciu o tę nową rzecz, może to jest nowa praca, może tak jak powiedziałam, jest to jakiś awans, poczujesz się bezpiecznie, poczujesz się doceniony, poczujesz się w roli lidera właśnie i człowieka, który zarządza swoim życiem, zarządza również granicami tego swojego cesarstwa. Stanowi sam o sobie. Nikt mu nie musi nic kazać, bo ty doskonale wiesz, czego ty chcesz. No dobra, tak więc tak wygląda to dla ciebie, drogi wodniku. Życzę ci, żeby ten nowy początek, który przychodzi, był zakończony sukcesem i życzę ci nieskończonego pasma sukcesów właśnie na tej drodze od głupca do świata, która faktycznie od jakiegoś czasu, dla wodnika przynajmniej, u mnie w czytaniach występuje ten głupiec, ta nowość, ten nowy początek. Tylko z tego skorzystać. Dlatego dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie. Trzymaj się. Niedługo spotkamy się, jeżeli będziesz mieć ochotę oczywiście, w energii wagi. Także dzięki, cześć.